Gość na dziewięćdziesiąt sześć F M.
To teraz porozmawiamy sobie o muzyce i to takiej troszkę cięższej, mocniejszej, ale o muzyce oczywiście z akcentem zielonogórskim, bo ze mną w studiu część grupy Meteroids. Panowie, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Z nami w studiu Janek Domagała i Filip Sanowski.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panowie, dawno się nie widzieliśmy, słuchajcie, bo wy tak dosyć mocno pracujecie, koncertujecie, nagrywacie, robicie szum oczywiście wokół siebie. Co u was się aktualnie dzieje? Bo z tego, co widziałem, to szykują się niezłe koncerty i niezła współpraca między innymi z Anią Ortodox.
Tak, już, już w ten piątek zagramy w Pile z Anią Ortodox, a dokładniej z zespołem Klosterkeller. A w sobotę odwiedzimy nasze ukochane rodzinne miasto, jakim jest Zielona Góra, w, w klubie Cafe Noir razem z zespołem Satsmais.
Czyli będzie się działo, będzie mocno y, muzycznie. Jak teraz y, wyglądają wasze, że tak powiem, drogi muzyczne, ponieważ wy tutaj już na razie nie jesteście obecni, ponieważ studiujecie we Wrocławiu i co tam w tym Wrocku robicie oprócz tego, że studiujecie?
Znaczy staramy się jak najbardziej grać ze sobą, to jest, okazało się troszkę trudniejsze niż jak byliśmy razem w Zielonej Górze, bo mimo że wszyscy wyjechaliśmy razem, to każdy się zajął sobą, ktoś tam ma pracę, ktoś ma studia, mamy w różnym czasie zajęcia, więc to jest w ogóle problem, że okazuje się, że możemy się spotkać raz w tygodniu po godzinie na przykład dwudziestej tylko na próbę. Więc to był problem, którego na przykład nie, nie uwzględniliśmy go mocno, ale no udaje się grać. Właśnie mamy w planach troszkę ponagrywać w najbliższym czasie, tak od stycznia z początkiem może lutego mamy plan wejść do studia i ponagrywać nowe rzeczy, ponieważ no my się widzieliśmy ile? Rok temu?
Jakoś tak będzie, z dwanaście miesięcy temu się widzieliśmy ostatni raz, tak.
Właśnie, właśnie kiedy graliśmy kiedy przed premierą naszej drugiej płyty. No i troszkę się od tego czasu u nas zmieniło, mocniej trochę gramy według mnie, troszkę też inną stylistykę przyjęliśmy, no po prostu no zmieniliśmy się, można powiedzieć, że troszkę się zmieniliśmy.
Znaczy wy się bardzo mocno zmieniliście na przestrzeni <laughs> ostatnich lat, jeżeli chodzi o Zieloną Górę, bo są oczywiście takie zdjęcia, kiedy byliście tacy, potem tacy, a teraz jesteście, o, tacy. <laughs> I chyba też to jest tak właśnie z waszą muzyką, że kiedy wy dojrzewacie i to też wasza muzyka dojrzewa.
To bardzo staramy się ukazać też muzycznie, że tak naprawdę na przestrzeni lat widać też ten progres, a nie, że zaczęliśmy jako dzieciaki i mając dwadzieścia lat dalej gramy, jakbyśmy mieli trzynaście lat, że przez siedem lat nic nie robimy, tylko że faktycznie jakby cały czas słychać i muzycznie progres, i lirycznie, i też staramy się pokazać trochę bardziej naszą dojrzałość i to, że nie mamy już trzynastu lat.
Tak, no tak naprawdę o to do tej pory chodziło w, w naszej muzyce, że pierwsza i druga płyta jest tak naprawdę, mówi o Pierwsza płyta właśnie mówi o poglądach takich młodszych dzieciaków, spostrzeżeniach i w ogóle, a druga płyta już mówi o troszkę starszych, tak troszkę już wchodzimy w dorosłość. Trzecia płyta, czy jak to najnowszy materiał, bo jeszcze w sumie nie wiem, czy zdecydujemy się na trzecią płytę, czy po prostu nowy materiał, ogólnie mówiąc, jakąś tam epkę, mixtape, coś tam, to no będzie mówiła po prostu o już jeszcze starszych ludziach, co nie? Czy dorosłych? Raczej nie, ale, <laughs> ale y, będziemy starali się ukazać właśnie nasze spostrzeżenia z jeszcze troszkę bardziej dorosłego życia i takiego zmierzenia się z, z bardziej dorosłymi problemami, nazwijmy to.
Wy cały czas jesteście też na bieżąco, bo jesteście w jednym mieście, studiujecie, tam się, tak jak powiedziałeś, spotykacie. A to też nie jest łatwe utrzymać taki skład, no bo wiele składów niestety rozjechało się w swoich drogach tylko dlatego, że po prostu pojechali w różne kierunki Polski, a wy jesteście razem cały czas i mocno się trzymacie.
No i to jest, uważam, dość ciekawe zagadnienie, na którym się nie zastanawialiśmy, bo według mnie jest to dość mocno przypadkowe, bo my jakoś nie walczymy yy, razem o to, żeby się nagle spotkać, bo to wychodzi po prostu dość naturalnie. Mamy też właśnie menadżera Artura Ochockiego, wspaniałego człowieka, który robi za nas dosłownie wszystko i dzięki, może to właśnie dzięki niemu, przez to, że robi za nas całą pozostałą yy, część, yy, którą trzeba zrobić, aby utrzymać taki zespół, to my możemy się skupić na muzyce i utrzyma, yy, dzięki, Jezus Maria, nie umiem mówić, i dzięki temu yy, mamy jeszcze z tego taki fan i dzięki temu nam się chce jeszcze razem na przykład spotykać. No taką mam teorię, nie wiem, bo w sumie nigdy się nad tym nie zastanawialiśmy.
A to warto się nad tym pochylić, tak filozoficznie trochę, słuchajcie, nad taką teorią. Dużo koncertujecie, powiedzcie, na terenie województwa dolnośląskiego. Jak tam ta scena muzyczna wygląda? Bo tutaj wiecie, gdzie się gra ostrzejszą muzykę w Zielonej Górze. To jest między innymi właśnie Cafe Noir, tak? A jak to wygląda na, na Dolnym Śląsku?
Ale pytanie. <laughs> No, nie ma łatwych pytań.
Tu nie ma łatwych pytań.
Teraz muszę się y, zdać z geografii, tak? <laughs> Żeby...
Yy, dobrze, to ja zdałem, to ja zdałem i powiem ci, nie mamy pojęcia, <laughs> ponieważ yy, raczej we Wrocławiu yy, dawno nie graliśmy.
Podpowiedz mi. <laughs> No.
W takim sensie, że to, co właśnie udało nam się porozmawiać chwilę przed, mieliśmy do czynienia z paroma imprezami, ale raczej to były takie dość yy, imprezy dość mocno zorganizowane, dość hermetyczne, mam wrażenie, że yy, fajnie były, inaczej, były super zorganizowane, ale raczej nie mieliśmy do czynienia z takimi przypadkowymi ludźmi, tak jak zazwyczaj jest to na koncertach u nas, że jest to ktoś z ulicy i najwyżej się nie spodoba, nie spodoba, a tam były to właśnie, jak powiedziałem, hermetyczne środowiska, że już z definicji oni wiedzieli, że tam będą. To jest super, to jest fajne, ale nam to akurat nie pozwoliło poznać takiej właśnie, nazwijmy to, rap gry we Wrocławiu. Bo i to było dawno.
No.
Bo teraz może się to zmieniło, bo we Wrocławiu dawno nie graliśmy, raczej na północ Polski ostatnio często jeździmy. Właśnie yy...
No teraz byliśmy w Koszalinie,
tak, w Mosinie? Nie, w Mławie.
w Mławie. Mława to jest środek, tak w zasadzie.
Prawie. Tak, w sumie tak.
Byliśmy w Opolu, to chyba jest dolnośląskie, czy nie?
O,
Nie, to jest
Nie, to
to jest opolskie.
opolskie.
opolskie, a, no, no właśnie, no mówiłem o tej geografii.
Zaraz tu arkusz, zaraz tu arkusz matury z geografii wyciągnę.
No.
Będę cię przepytywał w drodze powrotnej.
Słuchajcie, a powiedzcie, to właśnie sprawka jest waszego menedżera, jeżeli chodzi o te kierunki polskie, bo to też jest tak, że no ktoś już was gdzieś musiał usłyszeć, zobaczyć, że, że o was wie. Bo też nie jesteście w takim właśnie, jak powiedziałeś, hermetycznym środowisku, że tylko Dolny Śląsk właśnie i województwo lubuskie.
Hmm. Znaczy to wygląda w praktyce tak, że my tak dużo jeździmy, bo bardzo dużo zgłaszamy się na konkursy. I to jest coś takiego, że to pozwala nam zagrać i spotkać się z różnymi zespołami, różnymi organizatorami. Też tam w jury często są już ludzie, którzy, nazwijmy to, są szanowani w branży i coś tam, coś tam wiedzą, coś tam potrafią i to pozwala nam się właśnie spotkać z takim środowiskiem i stąd też taka różnorodność w graniu, bo jakbyśmy mieli na przykład sami zorganizować koncert od zera w innym mieście, no to już to troszkę więcej kosztuje nas czasu i pieniędzy i ogólnie po prostu zasobów, no ponieważ jest to po prostu koncert do zorganizowania, a my tam przyjeżdżamy na koncert już zorganizowany, więc to jest o tyle dla nas wygodniejsze i to pozwala nam tyle grać. Ale no niezaprzeczalnie Artur Ochocki nam w tym bardzo pomaga, ponieważ no mamy taką, tutaj się pochwalę naszą techniką, Artur Ochocki wysyła na grupę link do na przykład konkursu, czy po prostu wydarzenia organizowanego. Ja wysyłam mu OK i dzięki temu wiem, że on to wpisze w kalendarz za chwilę, do kiedy mam to wysłać. Ja czy ktoś inny, bo to różnie czasem. No i po prostu wysyłamy zgłoszenie i zobaczymy, co dalej. Bo takie zgłoszenia zawierają filmiki, opisy, jakieś tam właśnie materiały, zdjęcia, no i w sumie to nie wiemy, co jest do końca brane pod uwagę, ponieważ nigdy się tego nie, do, nie dowiedzieliśmy.
No tak.
Raz się dostajemy, raz nie, ja wysyłam to samo, nie wiem, dobra. Yy, ale no i to tak wygląda u nas od środka w zasadzie, że dużo, dużo gramy, ale właśnie dzięki tym yy, konkursom, tak, tak, że
Konkursom. No to z jedenaście grań mamy na następny rok już ogarniętych, tak stricte jako nagrody, które zdobyliśmy po jakichś konkursach.
tak. Bo właśnie w Opolu z Opolskiego y, udało się y, nam tak fajnie zagrać, że y, jury i ogólnie organizatorzy postanowili nas na tyle fajnie docenić, że w ramach wygranej y, będziemy mogli zagrać osiem?
Tak.
W Opolu.
Tak, w Opolu siedem chyba, siedem albo osiem.
Między innymi, ale osiem chyba różnych. Dobra, no to, to powiem bezpiecznie, sześć koncertów w różnych miastach zorganizowanych przez różnych ludzi i właśnie, no i to jest bardzo, bardzo super, bo tak naprawdę zagraliśmy jeden konkurs i jeden koncert, tak, nawet nie cały, bo tam chyba z dwie piosenki, a możemy sobie dzięki temu zagrać później sześć koncertów i to jest wspaniałe.
To panowie, jeszcze zaproście na koniec rozmowy na koncert w Zielonej Górze, bo myślę, że tutaj macie taką swoją, tutaj macie taką swoją rzeszę fanów, która też czeka na, na wasz występ.
Proszę, Franiu, pochwal się do kamery.
No to zapraszamy, nie będziemy tak bardzo owijać bawełnę, po prostu <laughs> przyjdźcie, sprawdźcie, poskarżcie z nami, pośpiewajcie, my nie gryziemy raczej i no nie ma po prostu co dużo gadać, wbijajcie, nie marudźcie, dawajcie i widzimy się pod sceną.
A jeszcze tak dodam, że ktoś, kto zna już naszą, naszą twórczość, na przykład, nie wiem, nasi rodzice, To yy, jutro w Pile, jak i pojutrze w Cafe Noir w Zielonej Górze yy, pojawi się nowa piosenka, której jeszcze nigdzie nie wydaliśmy, nig- nawet nie zdążyliśmy jej nagrać, po prostu zagraliśmy ją na próbę i mówimy, nie no super, gramy.
Czyli tak, nie ma jej nigdzie, absolutnie nie istnieje w sieci, ona zaistnieje na koncercie w Cafe Noir.
Dokładnie.
Tak.
To panowie, to trzymamy mocno za was kciuki, za, za waszą karierę, żeby jeszcze o was było głośniej. Z nami w studiu była grupa Meteroids, Janek Domagała i Filip Sanowski. Dzięki bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Cześć, cześć.
Gość na dziewięćdziesiąt sześć F M.